Nie rozumiem, dlaczego większość osób wybiera sposób dostarczenia zamówienia w McDonald's do stolika przez obsługę. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Nie Rozumiem. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o numerkach w McDonald's i o dostarczaniu zamówień. Ja jako osoba z niepełnosprawnością czasami z tego korzystam, ale jeżeli na przykład biorę jedną, dwie rzeczy, które mogę chwycić w rękę, to zawsze mówię, że bardzo proszę bez numerka, że sama sobie odbiorę, bo wiecie, chcę jak najbardziej normalnie funkcjonować i przyniesienie, nie wiem, jednej bułki czy bułki i herbaty nie jest dla mnie problemem. I trochę dziwi mnie to, że osoby pełnosprawne wybierają taką opcję. I oczywiście są sytuacje, kiedy, nie wiem, ktoś ma problemy z poruszaniem się, jest osobą starszą, albo na przykład macie pod opieką kilkorgo dzieci i nie chcecie, wiecie, robić zamieszania. Jak najbardziej takie sytuacje rozumiem, ale zauważyłam, że stało się to powszechne i tak naprawdę McDonald's traci swój klimat fast fooda, tylko robi się restauracją z dostarczaniem zamówień. Dajcie znać, jeżeli bierzecie zamówienie do stolika, dlaczego to robicie, bo to naprawdę mnie dziwi, że bardzo często ja odbieram swoje zamówienia, a osoby pełnosprawne siedzą i czekają na doniesienie i to naprawdę czasami wygląda przekomicznie.